Hejka, dzisiaj będziemy um, grać w taką, to Obecho Oktaw z moim bratem i możecie taki dziwny taki, taki dźwięk słyszeć w tle, tucho, e, bo wiatrak jest włączony, no. E, mam już tego mojego laptopa, no więc e, dzisiaj będziemy, no, tak będziemy grać. I jakby, jeżeli co, to pamiętajcie żugajki, że Julia Żugaj ma dzisiaj urodzinki, więc no, e, ale jeszcze chciałam wam powiedzieć, że będę nagrywać o Simsach. Tak, będę nagrywać o Simsach. Okej, trochę e, <laughs> wiatrak, coś tam Oktawian mówi o wiatraku.
Tylko na ciebie to tylko leci.
No, e, więc e, co miałam jeszcze powiedzieć? A, no i no. Nie wiem, co jeszcze miałam powiedzieć. Gdzie ty w ogóle jesteś?
Jestem na tych takich, na, na tym, mm, na tych takich,
Ej, dobra, bo mój brat mnie wyś- wyprzedził, a tak to nie miało być. Oh my gosh. Dobra, idziemy szybko.
ja tutaj zawsze spadam.
No i co, spadłeś?
Nie.
Kurde, prawie bym spadła. No.
A ty tu jesteś, a ja jedno piętro wyżej.
I... Au. E, no i jeżeli chcę, i będę nagrywać właśnie takie filmiki, to jest już mój drugi filmik o Roblox.
Oj.
E, więc ten. I zapraszam Was na mojego TikToka. E, tam jest e, Liwia Żugajka i wiele więcej. Ale jeżeli Wam się nie wyświetli, to Liwia Pieski sobie wpiszcie. I taka tapeta jak, jak Julia Żugaj. Oj, spadłam. E, Julia Żugaj z tymi swoimi nowymi perf- e, tymi kosmetykami. Superstar Everybody London. No i ja jestem żugajką, żeby nie było. No nie jestem taką małą, no. To, no. A teraz wracamy do e, naszego Robloxika. Sorry, że taka reklama. Pierwszy raz będzie taka reklama. No okej, ale dobra. I w ogóle napiszcie, czy woleliście filmy na tele- woleliście ten filmik? Ten taki na telef- na laptopie, jak gram, czy bardziej na telefonie woleliście? Bo ja jako osobiście to wolę na laptopie, bo jakby mogę zatrzymywać i jest mi o wiele łatwiej grać. Bo no wiecie, o co mi chodzi. No. No, a tak to...
Gdzie jesteś?
Um, ja jestem na tych teraz niewidzialnych deskach.
Dopiero?
Tak, bo ja spadłam. O, słuchajcie, najgorzej, bo tutaj jest ciężko.
Dobra, to przenika, to też. Czyli...
A ja jestem już tutaj, na takim.
Dobra, chyba ta będzie dobra.
Zobacz, Liwia.
O matko, dobra, mam nadzieję.
Wchodzę do tego.
Dobra, jest dobra deska.
Dobra, jestem na jakimś innym poziomie. Nie na innym poziomie, tylko wyżej bardziej.
Hop, hop, hop. Nie, dobra.
Jest, ja widzisz taką kapsułę?
Kurde.
Wielką, spójrz się do góry.
Ej, czekaj. Dobra, czekamy teraz na deskę, nie chcę z tą babą iść. Wiecie, o co mi chodzi chyba, bo nie chcę z jakimś, kurde, jakąś babą, bo ona mi pewnie coś mi zrobi i potem przegram. I potem, znaczy nie przegram i potem pójdę na samym tym.
Widzę cię.
Kurczę, szybko, dobra. Skaczemy teraz. I pamiętajcie, nie! Jak ja mam mało życia! Jak ja mam mało życia, ale już mi się robi. Sorry, bo ale nie widać. E, no i słuchajcie, pamiętajcie, e, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. E, będzie mi bardzo miło, jakbyście zostawili, bo mam słabą aktywność. W sumie, kurde, spadłam, ale bardzo. E, mam bardzo słabą aktywność, nie mam zatem. Dobra, widzimy się tam, gdzie byłam. Słuchajcie, nie mogłam się, no bo spadłam na sam dół, dobra? Dobra, chodź tutaj do tego.
Tutaj?
Z tym pączkiem chodźmy. Okej, no.
Tutaj też na S to wszystko zrobię.
Mam nadzieję.
Jak tam takie ezy.
Przepraszam.
Czemu ja sobie po prostu po tym szłem?
Ach. Nie wiem, ja tu skaczę. Hop. No, e, będą też filmy z Dress to Impress. Mam nadzieję, że lubicie Dress to Impress. Simsy. I napiszcie, o czym jeszcze mogą być filmy, bo ja o tym totalnie nie wiem, jakie ja mam filmy nagrywać. Łopanie! Widzieliście to? Ja ci, ci.
Jakbyś
Hop, hop, hop. E, no, więc chyba to e, takie rzeczy. E, mam nadzieję, że podobają nam się, podobają wam się moje... E, co? Kurde, spadłam. Ale co tam, to...
sam, ja też.
Tam było jakieś, kurna, ten... Widzieliście jakieś... Tam była niewidzialna ściana. O, dwa naraz przeskoczyłam.
Kurczaki mielone.
Kurczę, coś tu weszłam, przepraszam.
Na sam dół spadłem.
Serio? Bez kitu. Nie, nie jajaj. Nie jajaj se.
Jajam.
Ja cię, dobra, to poczekamy na mojego brata. Okej, już mój brat jest, więc idziemy. Ona jeszcze tego nie wie, że zaraz spadnę.
O, o, o. Że ja sikam na pogrzebie.
X D. I, i słuchajcie, e, możecie, e, a, możecie wpisać w komentarzach swoje nazwy na Roblox i ja będę te nazwy po prostu dodawać i zaakceptuję, no, więc piszcie swoje, możecie pisać swoje e, nazwy na, kurczę, na Roblox, e, nazwy na Roblox swoje wpiszcie, no, a ja będę was dodawać.
A. Ty idź, Liwia, dalej, bo ja gdzieś. Spadłem na sam dół. Bo ja spadłem na sam dół.
Matko, przepraszam. Nie, widzę cię.
Dobra, no, więc tak, widzę się, tam jest.
Widzisz mnie? Na, na czym jesteś?
Widzicie go? Widzicie go? Tam, tutaj. O, prawie będziesz blisko nas. Dobra, dobra.
sto sześćdziesiąt. Pod tym filmem jak będzie tysiąc łapeczek w górę, zrobię tu trzysta sześćdziesiąt.
Kurczę.
trzy, cztery.
Nie ma nawet, na pewno tyle nie będzie.
Czekaj, bo to nie wyszło.
Nie rób, chodźmy.
Opa! Wyszło i teraz w drugą stronę.
Chodź. Ej, co to takie? O, dobra. E, kurde, bo ja nie wiem teraz.
Zrobiłem dwa razy.
Dobra. Nie, to będzie ta. Ona jeszcze tego. Też spadłam. Spadłam o wiele niżej. Dobra, widzimy się tam, gdzie byłam. Spadłam. Sp- ludzie, spadłam na sam dół. Dobra, idziemy do lobby, bo ja nie mogę po prostu wytrzymać.
To chodź do tego tutaj takiego.
Dobra, idziemy do tego teraz. Ja P D.
No po prostu nie potrafię.
Ja nie umiem parkurów chyba przechodzić, no. No kurde!
To by nie umiał.
Dobra, to muszę listę wykasować. Dobra, okej, dobra, idziemy. Ona jeszcze tego nie wie, że sikałam na pogrzebie.
Ty jeszcze tego nie wiesz. I to jest prawdziwa piosenka.
Oh my gosh, oh my gosh. No kurde, mam tu w dupie, że jest tu lista. Dajcie mi... Przepraszam, przepraszam. Nie chciałam tak powiedzieć, po prostu się wkurzyłam. Ale przepraszam, no. Wybaczcie mi. Prze- przepraszam YouTube. <laughs> Nie wiem czemu, ale no przepraszam.
Nie.
Dobra, nieważne to było. Kurczaczki pieczone na maśle smażone. Muszę się podrapać po nosku.
I to za chwilę, i to za chwilę udusi.
A, o nie, zaraz zginę.
Dobra, tak to by przechodzę.
Dinner. Dinner.
I tak nie jest?
A jeżeli chcecie mnie sobie wpisać mnie na Roblox, to się nazywam Liwia. Przepraszam. Liwia przez trzy A siedem. Liwia trzy A siedem. Jeszcze napiszę wam w profilu, tam, znaczy w tym, no wiecie, nie wiem jak tak się kurna nazywa. Takie coś, że tam na przykład opis, o, opis odcinka, tam wam napiszę mój nick. No więc tam napiszę wam mój niczek. No i wypiszcie w komentarzach swoje niki na Roblox, a jak nie macie jeszcze Robloxa, no to polecam zainstalować go na telefonie, na, na na przykład Xboxie, na, czy się w ogóle da, chyba się da na Xboxie, no, e, na laptopie, e, no i no, e, na tym, na e, telefonie, no i tych wszystkich, których się da.
Da. Na P S-ie. Nie, no nie da.
Kurde, bo to znika chyba. Nie, albo nie, nie wiem. Ej, no kurde, nie wiedziałam. Spadłam, spadłam pra- na sam dół, no, na sam dół. Dobra! Słuchaj, ta, lecimy jeszcze na inne obby. Em, dobra, no w sumie może chodźmy do innej gry. Idziemy do Brookhaven. Jesteśmy w Brookhaven. I teraz wam pokażę taki mega fajny pokój w Brookhaven. Żeby nie było. Pokażę wam taki mega fajny. E, idziemy sobie co nie tutaj do wody i płyniemy tutaj. Nie, pewnie ludzie o tym nie wiedzieli, ale może niektórzy nie wiedzieli, więc idziemy tutaj przez ten super tunel.
Najpierw pokaż to wejście do banku.
Idziemy. Ojejku. Najpierw idziemy tu, co nie? Idziemy przez ten tunel. I tutaj powinien być w takim miejscu. No, oj, trochę nie umiem chodzić, wybaczcie mi. A, bo ja się patrzę w mój telefon, a nie w ten, dobra.
I tą bazę.
E, kurczę, no przecież wiem, po to idę, żeby pokazać bazę.
Bazę.
No, um, czekajcie. No i tutaj mamy taką bazę. O. I tutaj jak siądziemy se na monitor, to mamy kamery policji, że wszystko na cały Brookhaven mamy, jest tutaj monitoring.
I chodź teraz pokaż ten bank. Bank.
Przecież wiem, no. Sorry za to, no ale mnie kurde mój brat wkurza. A, no i a jak normalnie to my gdzie wyjdziemy? Gdzie to wyjdziemy? E, wyjdzie tam, tutaj jest takie, o. I tutaj jest tutaj, oj, przepraszam. Tutaj wyjdziemy. I tutaj e, wyjdziemy z takim, z takiego Starbucksa. No więc w takim tym będziemy, przepraszam, okej. Okej. No więc ten. I teraz wam pokażę sekret banku. E, nie wiem dokładnie jak tam wejść. Kurde, potrzebujemy kartę. Dobry. Panie Bobry. No i co, że obrabujesz safe? Debilu. No i co? Super, okej, obrabował. No i tutaj możemy uciec. Jesteśmy w takim miejscu i idziemy na dół. E, I tutaj przechodzimy przez to.
Numerek, ja nic nie zrobiłem.
No i tutaj będziemy widzieć. Co nie? No i teraz, jest, dobra, a teraz wam pokażę tak. Jesteśmy tutaj. Wchodzimy przez to, idziemy cały czas prosto. Prościutko. Idziemy prosto. I potem tutaj i tutaj wyskakuj. Gdzieś tutaj trzeba sobie poradzić, jakoś trzeba wyskoczyć. Czekajcie, zaraz wam... O, tutaj trzeba do góry potem iść i jesteście w banku. Um, no.
A, no i to jest ten właśnie sekrecik. No, no i tutaj wyszła, przepraszam, tak gwizdnęłam, jak powiedziałam. No i tutaj wyszłam koło szkoły. E, więc chcecie, żeby jakieś fajne odcinki, na przykład z Robloxa.
Zapraszam do imprezy.
No i jeszcze, a, jeszcze chciałam wam coś powiedzieć. E, zapraszam na mojego, e, e, jakby ten, e, kanał mojego brata i on się chyba, chyba jego kanał się nazywa Rapinia. Rafinia, czy tam tak. Rapinia z dużej litery, taki piłkarz albo Koktaw.
Albo kota.
Rapinia albo Koktaw się nazywa.
Siadać do imprezy.
Jeżeli nie, jeżeli nie wyjdzie wam e, Rapinia, to będzie, no kto to jest?
Ja!
Ale ja nie chcę, spadaj.
Siadać do imprezy.
No spadaj, bo ja mówię. Więc tak, albo to jest Koktaw, to jeżeli wam nie wyjdzie, jeżeli wam nie wyjdzie, no to Koktaw z dużej litery, e, podłoga jeden, dwa, trzy. A jak wam Koktaw podłoga jeden, dwa, trzy nie wyjdzie, no to e, Rapinia z dużej, e, no i ten, mm, taki piłkarz powinien być. No, więc to tyle na e, moim filmie. Mam nadzieję, że wam się podobał taki filmik. No, więc to tyle. Bajo!